Nie zdziwcie się, ale w dzisiejszym odcinku będzie właśnie odcinek z naszego telefonu. A czyli z mojego. Witajcie wszyscy, z tej strony TheBasicOfProgramming. A w dzisiejszym odcinku chciałbym właśnie, jesteśmy na moim telefonie i chciałbym właśnie, zagramy sobie w Mario Bros, te klasyczne. I chciałbym się was spytać, czy chcecie serię z Super... Będzie trochę tutaj ścinać, ale niestety muszę wyłączyć. O kurcz, ale to ścina, nie. Niestety musimy włączyć przyspieszenie. Już tego bardzo nie chcę. O, chodź, chodź. No, och, dobra. Myślałem, że cię zniszczę. Dobra. Niestety mi się zawiesza, kiedy włączę przyspieszenie. Z przyspieszeniem jest trudniej i właśnie o to się boję, że właśnie przechodziłem do siódmych poziomów. Tutaj mogę nie przejść nawet pierwszego. Kurczę, o tym nie pomyślałem. Dobra. O nie. Uciekamy. Oż ty, oż ty, oż ty, nie. Czemu? Dobra. Rozwalę cię w ten sposób i... O, świetnie. Dobra, pierwszy. Właśnie, czy chcecie serię z Super Mario World na moim telefonie? Właśnie musicie, jeżeli będzie kilka chociaż lajków, to znaczy po prostu, że chcecie, ja wam tę serię nakręcę. To znaczy, że wiem, że ktoś po prostu chce to oglądać. Może być nawet ich znikoma ilość. Okej. Tu jest jeszcze jeden. Mam nadzieję, że... O, ciebie też powalę. I nie żyjecie. Przechodzimy następne. Okej. O, chodź tu. Zobaczymy. Ogólnie chciałem coś jeszcze tutaj na komputerze sprawdzić. O, jednak... Słychać mnie jakoś? Tak, słychać, dobra. Aha. Ja się tutaj rozgadam, a mnie tutaj zaraz zabiją. Dobra, nie. Wkraczamy do akcji. Czy uda mi się? Uda się. Ach, dobra, nie. To był naprawdę zły pomysł.
Aha. No i dobra. Kiedy zginę, sądzę, że to zakończymy. Oj, dobra. Oj, i pewnie zginę zaraz. I to będzie bardzo źle zrobiony odcinek, ale jak już mówię, to ma być taki po prostu odcinek, żebym się dowiedział, czy chcecie tę serię Super Mario World na moim telefonie. To ja zrobię do tego jakieś osobne intro. I skoro już przeszedłem połówkę, to rozpoczniemy na nowym save'ie. Możemy też na pierwszym odcinku popatrzeć, gdzie ja zaszedłem na moim pierwszym. I jesteś? Dobra. Oj nie, oj nie, oj nie. Nie chcę ciebie. Pieniądze. Chodź tu. Oj nie, oj nie, znowu. Czemu tak się zawsze dzieje? Powiedzcie mi, nie. O, dobra. Dobra, giń. Tutaj kolejny, oczywiście płomyk. O nie, dobra, tu mnie też chcą zabić. Nikt mnie po prostu już nie lubi. Wszędzie, wszędzie. Oż ty! Ła! Ale mnie on zaskoczył. Dobra, następny. Idziemy do następnego. Całkiem nieźle mi nawet idzie. No i tak ogólnie, czy chcecie właśnie tę serię? O to właśnie chodzi. Dlatego jak tutaj właśnie na początku odcinka zareklamowałem tutaj Super Mario World. Także, no nie wiem, dobra. Już piąty poziom. O nie, dobra, nie. Nie będę tak tutaj na chama wbiegał. Inaczej, ciebie rozzłościmy. Tutaj, o. Właśnie, dobra. Pyk. Dobra. O. Dobra, jeden już padł. Pora na następnych. Całkiem nieźle mi idzie. Obawiam się, że będzie źle na tym odcinku. Okej. Dobra, nie, tak.
Ciebie tutaj sobie. O, i ostatni. Ostatni jest zawsze najgorszy, bo zawsze biega. A to wcale nie jest dobre. O, dobra. Łago już wkurzyliśmy. I o, nie. To nie, inaczej. On przyjdzie tutaj. Także nie chcę tutaj, żeby... Nie chcę tutaj zginąć. Ach, czemu to jest takie trudne? Bum! Świetnie! To było celowe, tak. O. Okej. Oj. Aha, super. Okej, ale na szczęście mam jeszcze kilka żyć. Dobra. Oj, oj nie, dobra. Tu chcą mnie zabić. No wszędzie chcą mnie zabić, zapomniałem. No dobra. Mam jeszcze jeden ten. Aha. Super. Na górze, właśnie w tym szóstym jest moim zdaniem najgorzej. Czemu ja na końcu... Dobra, nie. Czekamy tutaj, aż nikogo nie będzie. Dobra. Tu nikogo nie ma. Złazimy, złazimy, złazimy. Złazimy, bo zaraz zginiemy. O, zaraz zginiemy chyba nawet. Dobra. Skaczemy. O, tu. O, lecimy, lecimy. O, jest świetnie. Jeden będzie chociaż powalony. Okej. No to trudno. Przegraliśmy. Tak czy inaczej, już wam mówiłem. Czy chcecie tę serię? Z tych właśnie... Z tego Super Mario World. Ja nawet wam mogę pokazać. To jest Super Mario Advance 2. Tutaj mam, mogę nawet wam pokazać, gdzie jestem. Doszedłem mniej więcej tutaj. I nawet możemy sobie stworzyć save'a teraz, na którym będziemy właśnie przechodzić tą grę. Więc stwórzmy takowego. Dobra. No to ja to może pominę, da się to pominąć, nie? No to tak w ogóle czekam sobie na ekran wyboru poziomu, żeby było tak bardziej profesjonalnie. Okej. Właśnie ja się z wami widzę w odcinku, w którym będzie te Super Mario World. Mam nadzieję, że będzie takowy odcinek. Dobra. No więc na razie. Cześć.
Aha, i jeszcze jedna ważna sprawa, która dotyczy tego, że w zamian za serię Super Mario World moglibyśmy zrobić serię The Legend of Zelda. To już zależy od Was.